Witajcie kochani. Niedziela, szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Jakie przesłania ze świata zwierząt? <clears throat> W jakiej energii będzie ta niedziela? <clears throat> Mamy sępa. Dobra. Nic się nie marnuje. Moi kochani, sęp w pozycji odwróconej, a to oznacza, że jest nam trudno, kontynuujemy sobotę trochę, ale jest nam trudno przetransformować te trudne doświadczenia z przyszłości do przyszłości. Trudno nam się całkowicie zwrócić ku przyszłości, ku życiu, ku um, dobrym, szczęśliwym chwilom i dniom. Hmm. <clears throat> Ja wiem, że to jest trudny czas, ale musimy o to zadbać, o siebie. Poszukać narzędzi, poszukać może literatury, wskazówek, wskazówek z, z literatury, hmm. żeby przeprocesować, przepracować coś z przeszłości, pouwalniać te emocje, pouwalniać te doświadczenia, nie żyć nimi w przeszłości, nie tkwić tam swoją energią w kiedyś, mm. tylko starać się to przeprocesować do tu i teraz, a zostawić to, co było w-, wtedy. Zobacz, zobaczmy mm, ochronnie, jak ta karta tutaj do nas przemawia. Przesłanie ochronne sępa. Chciałbyś uciec od przeszłości i wymazać z pamięci błędy. Nie tak prędko, mówi sęp. Te doświadczenia dały ci cenną wiedzę. Pozwól, by twój żal i gniew przepłynęły przez ciebie. To jest o uwalnianiu emocji. O zaakceptowaniu, że taka była przeszłość, te doświadczenia były takie, jakie były. Zaakceptować swoje emocje związane z tymi doświadczeniami i uwolnić je. Na zasadzie dożyć, przeprocesować w sobie, pozwolić sobie na nie, zalegalizować je.
Pozwól, by twój żal i gniew przepłynęły przez ciebie, a wkrótce twoje emocje ulegną przekształceniu. Zobaczysz, czego się nauczyłeś i jak bardzo się rozwinęło, rozwinęłaś, rozwinąłeś. Alchemiczny proces transformacji to dar od ducha, zatem nigdy nie wypieraj się tego, co cię zawstydziło, rozczarowało lub postawiło w trudnej sytuacji. Wkrótce to doświadczenie stanie się źródłem wielkiej mądrości i siły, ponieważ dysponujesz magią, która przekształca smutek w coś cudownego, a brzydotę w piękno. Sęp mówi, że ucieleś-, ucieleśniasz piękno. Alchemiczna przemiana przeszłości ma miejsce właśnie teraz. Wytrwaj, o właśnie, wytrwaj. Jesteś otoczony, jesteś otoczona miłością, a twoje doświadczenia dadzą początek ogromnemu pięknu. Trzeba o siebie w ten sposób zadbać. Mieć wewnętrzne światło, pamiętać o tym świetle wewnętrznym, że ono, tak jak ten sęp, przeprowadzi nas do przyszłości, do tych dobrych, pięknych, mądrych chwil, doświadczeń, nowych. Natomiast tamto, co było, jest naszym zasobem i ma się integrować z tu i teraz, z dzisiaj i być światłem, być tą żyzną ziemią, glebą, być tym światłem oświetlającym nowe horyzonty. Tak. Tylko wytrwaj. Moi kochani, dobrej niedzieli. Wytrwajcie. Wszystkiego dobrego i do następnego.